Na razie jest tak. Niebawem może być zupełnie inaczej. Czy połączenie rywalizujących drużyn, o którym mówi się od wielu lat, jest możliwe?
Mam nadzieję, że przystępujemy do jednego wspólnego nowego projektu tworzenia w oparciu o dwa istniejące kluby, o Wielimie Darzbór, nowego klubu sportowego. Mam nadzieję, że wszystkie deklaracje, jakie padły z, zarówno ze strony działaczy Wielimia, jak i Darzboru, zostaną dotrzymane. Na dzień dzisiejszy wiemy, że Darzbór podjął stosowne uchwały do tego, żeby licencja, którą dysponują na grę w czwartej lidze, była dedykowana dla tego nowego tworu.
Powstanie jednej drużyny to początek dalekiej drogi. Jakich zawodników powołać do drużyny i jak rozwiązać problem finansowania, to bardzo twardy orzech do zgryzienia.
Wiem, że lada dzień do miasta spłynie pismo deklarujące wolę współpracy, wolę współfinansowania takiego klubu. Takie są oczekiwania przedsiębiorców. My już wcześniej kilka razy się spotykaliśmy, rozmawialiśmy na ten temat, że w tym wspólnym projekcie na pewno samo miasto nie będzie jakby samodzielnie funkcjonować, tylko właśnie w takiej przestrzeni, gdzie, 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 gdzie ten motorem, motorem napędowym będą nasi szczecineccy przedsiębiorcy. My w tym roku mamy, jeżeli chodzi o finansowanie, około stu tysięcy złotych. Wydaje mi się, że, że, że to jak na, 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 na pół rundy miasto jakby taką kwotę wyasygnowało, to, to, to powinno być dobrze.
Tworząc nowy klub sportowy, trzeba go jakoś nazwać. I jak pogodzić tych, którzy od zawsze wiernie wspierają swoje drużyny.
Nie można niczego przede wszystkim narzucać, tak? Zobaczymy, ile osób będzie chciało tworzyć ten klub, jakie będą ich oczekiwania. Te animozje właśnie trzeba gdzieś schować, trzeba się, można powiedzieć, przewartościować swoje uczucia na, na coś nowego, bo tak naprawdę no, gramy, będziemy grali, będziemy kibicowali dla Szczecinka.
Wiele czynników do złożenia i problemów do rozwiązania, ale miejmy nadzieję, że stadion miejski znów będzie wypełniony po brzegi, a okrzyki kibiców będą słyszane na drugim końcu miasta.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.